Jeszcze Efata. Ruszyły! Bobra ostatnia ruszyła. Prowadzi stawkę Efata. Na drugiej pozycji Adma, dalej Asla, Ma Albigowa, Chojna, odstęp Bobra. tysiąc czterysta metrów do celownika, nadal na czele galopuje Efata. Na drugiej pozycji jest Asla, tuż Adma, następnie Ma Albigowa, Chojna i do stawki dochodzi Bobra. Efata na czele, na drugiej pozycji Asla, Adma jest trzecia, Asla z Admą łeb w łeb, Ma Albigowa z Chojną również i Bobra i tysiąc metrów do celownika. Efata, dalej Adma razem z Aslą, a za nimi Chojna, Ma Albigowa, odstęp Bobra. Efata, Adma, Asla, Chojna, Ma Albigowa i w odstępie Bobra. Wyjście na prostą. Wyprowadza Efata, tam przy bandzie dobrze galopuje Asla i Adma. czterysta metrów przed celownikiem rozpędza się Chojna. Bardzo dobrze Adma galopuje. Efata, Asla i Adma i Chojna, ale Chojna bardzo dobrze galopuje, a tam walka Efata, Adma, cztery klacze prawie w jednej linii, ale słabnie Efata, Chojna z Admą i Aslą. Walka na pierwszej pozycji, jeszcze nie wiadomo do słupa cały czas, ale chyba Adma w środku przy bandzie, Asla i ze, po zewnętrznej Chojna, razem te klacze wpadły, będzie foto.